Andrzej Henryk Mielczarek. Na drugim brzegu. Na drugim brzegu rzeki świat jest ciekawością, może niespodzianką, a może przygodą. Nurt rwący rzeki dzieli te dwa brzegi. Byłbym niepocieszony jednak zostać na tym znanym mi brzegu, bo wolę pójść czy mostem, czy wpław w nieznane. Bo przecież czy młodość, czy starość, człowiek wciąż pędzi, szukając i poznawać świat. Wiek nie gra roli, czy młody, czy stary, pędzi nas ciekawość i nowe wyzwania. I każdy nowy dzień niesie nam coś nowego. A odrobina ryzyka w przebyciu przez tą rzekę dodaje smaku i pieprzu. Choćby i czasami gorycz porażki nas dopadnie, to i tak szukamy wciąż szczęścia. Raz blisko i bardzo daleko, a los płata figle, gdy się okazuje, że szczęście stało tuż za miedzą i czekało nieraz wiek cały i nie doczekało się.
Stoję na brzegu rzeki i aż korci mnie zobaczyć, co to za świat otwiera się za tym nurtem rwącym.